Okej. Chciałem wam coś dzisiaj pokazać. <clears throat> Lub pokazać tylko tym, którzy dopiero zaczynają grę, dopiero zaczynają przygodę z Minecraftem, jak zrobić portal do piekła. Więc tak, portal do piekła robi się z obsydianu. Obsydian wygląda tak. Można go uzyskać, gdy lawę zalejemy wodą. Obsydian y, możemy wydobyć tylko i wyłącznie diamentowym kilofem. I trwa to chyba trzydzieści sekund, o ile dobrze pamiętam. I tak, o, y, portal do piekła robi się tak. Na dole kładziemy cztery klocki. Tutaj kładziemy raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy. I tutaj cztery znowuż. Więc tak, wymiary to cztery na raz, dwa, trzy, cztery na trzy i na cztery. Aby odpalić taki teleport, potrzebna jest nam zapalniczka. Wygląda ona tak, a robi się ją z yy, żelaza i... Gdzie to jest? Czekajcie, znajdę. I z krzemienia. I robi się ją tak. W ten sposób. Co jest? O, tak. I mamy zapalniczkę. Ale to na razie nam nie jest potrzebne do zrobienia, bo... O, i tak wygląda teleport w pełni gotowy do użytku. Więc tak, my się przejdziemy tam do piekła i pokażę wam parę rzeczy, które mogą wam się przydać, gdy będziecie podróżować po piekle. No to idziemy. Fajnie tak świat faluje, gdy przenosimy się do Netheru. Sorry, właśnie, na początku mówiłem piekło, ale to nie jest piekło, ble, fuj, nigdy tak nie mówcie, to jest Nether. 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 To nie jest piekło, pamiętajcie. W Netherze możemy znaleźć y, różne potworki, takie jak gasty. Są to wielkie duchy, strzelające ognistymi kulami, y, pigmenów i chyba jeszcze jakieś stworki, ale nie pamiętam dokładnie jakie. Więc tak, ja sobie włączę normal, żeby wam pokazać te potwory. Ale tutaj ciemno. Tam jest glow. Pyk. Właśnie natrafiłem na kamień, po którym się wolno chodzi. Który zwalnia tempo chodu. O.
Na początek pokażę wam, co najlepiej zrobić na początku, gdy traficie do piekła. Yy, najlepszym rozwiązanie będzie stworzenie domku z kamienia, bo ponieważ yy, potwory z piekła nie mogą rozwalić kamienia z normalnego świata, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Więc zacznijmy. Nie musi on być w ogóle ładny. Ważne, żeby był bezpieczny. To jest najważniejsze. Taki prowizoryczny domek szybko zrobię. Cyk, cyk. Dobrze, że zainstalowałem sobie tego moda Too Many Items do, do tych filmików, co teraz nakręcam, bo ponieważ, ponieważ mm, kwadratowe życie na razie stanęło w miejscu i czeka na parę rzeczy. Cyk, cyk. Jak zainstalować tego moda Too Many Items i tak dalej, znajdziecie w filmiku jeden T N T W S, ile to było? Nie pamiętam już dokładnie, dwa tysiące ileś tam, mniejsza z tym. W tym, fil-, w tym filmiku znajdziecie wszelkie informacje w opisie do tego filmiku dokładnie. O, już skończyliśmy prawie. Zbyt ładnie to nie wygląda, no ale tu nie chodzi o wygląd, tylko o bezpieczeństwo. Cyk, cyk. No. Oświetlimy go sobie. O, słyszałem gasta. Zaraz wyjdziemy i pokażę wam, jak one wyglądają.
Gdzie jesteś? Dobra, tam zejdziemy. Jak się to nazywa? O, czekajcie, pokażę wam jeszcze te klocki. Ten, mm, ten piasek jest moim, jeżeli mogę go tak nazwać, yy, wydobywa się najlepiej mieczem. To jest Soul Sand, a ten normalny, po którym się normalnie chodzi, to jest Netherrack. O, patrzcie. O, strzela. To jest gaz. Możemy te kulki odbijać oczywiście. Gin. O, o, ja tam nie schodzę. Zrobimy sobie schody na górę. Ciekawe, gdzie wyjdziemy. Już? Czekajcie. Weźmiemy sobie... O, słyszę pig, pigmena. Dobra, tam jest to nasze... O, patrzcie! O, odbiłem. A, zabiłem go. O, właśnie. To jest pig zombie. Nigdy go nie atakujcie, on was nie zaatakuje. Chyba że wy go zaatakujecie. Jak go zaatakujecie, to was zaatakuje całe stado. Patrzcie. Widzicie, już mnie gonią. One zabierają bardzo dużo życia. I wylatuje z nich pieczone mięsko. A tamto coś świecące to jest glow, yy, glowstone. No i teraz mnie będą cały czas atakować. Dobra. Mniej więcej rzeczy... Co to było? Najważniejsze rzeczy już wiecie. Więc to będzie koniec tego odcinka. Living to the Nether.
A, właśnie. Jeżeli mm, gaz walnie wam w portal, to on się wyłączy. I będziecie musieli go z powrotem włączyć. Taka mała, mała informacja jeszcze. Więc mam nadzieję, że pomogłem początkującym i do zobaczenia.